Przyjaźń z niemieckim partnerem gminy Cisek jest skutecznie podtrzymywana przez dzieci i młodzież. Grupa gości z Breitungen odwiedziła Łany.
Partnerstwo z gminą Breitungen mamy podpisane już w 2002 roku i od tego czasu odbywają się takie wymiany młodzieży pomiędzy obydwoma gminami. Raz gościmy naszych przyjaciół z Breitungen u siebie, raz my odwiedzamy ich tam i w tym roku akurat znowu przypadło na nas, czyli jesteśmy gospodarzami tegorocznej wymiany i gościmy tutaj dziesiątkę młodzieży z Breitungen i dwóch opiekunów.
Gospodarze zapewnili gościom szereg atrakcji, między innymi wycieczkę do Mosznej, do Wrocławia czy rejs po Odrze. Jednak najważniejszym elementem wizyty Niemców w Polsce są nowe znajomości.
Uns gefällt an dem Projekt, dass unsere Kinder und auch wir beiden als Betreuer die Chance haben, Land und Leute der Region Cisek kennenzulernen, Freundschaften natürlich zu knüpfen.
W projekcie podoba nam się, że nasze dzieci i my mamy szansę poznać ludzi i krajobraz Ciska, a także zacieśniać wzajemną przyjaźń.
Außerdem ist es toll, dass die Kinder miteinander interagieren können, auch in einer anderen Sprache, andere Erfahrungen sammeln können.
Świetne jest również to, że dzieci wchodzą w bezpośrednią interakcję z osobami z zagranicy.
Ich meine, das ist eine einmalige Chance für die Kinder, überhaupt mit einer anderen Kultur in Verbindung zu kommen.
To dla nich szansa na zbliżenie się do innej kultury.
Ich finde das sehr, sehr, sehr wichtig, dass wir diesen Austausch haben. Einfach weil das eine Möglichkeit bietet, sich mit anderssprachigen Kindern auszutauschen.
Uważam to za bardzo ważne, że taka wymiana jest organizowana. To dla nas możliwość spotkania i poznania dzieci z innego kraju.
Da ich ja vor 2 Jahren schon mal hier war und ich dort Kontakte geknüpft habe, die ich immer noch habe, würde ich einfach sagen, ja.
Utrzymuję z nimi kontakty od 2 lat i będę nadal to robić. Jest pewna bariera językowa, ale pokonujemy ją, bo komunikujemy się nie tylko mową, ale całym ciałem.
Also eine sprachliche Barriere ist da, unterhält sich mit Sprachen und mit dem ganzen Körper.
Aspekt edukacyjny wizyty doceniają także uczniowie ze szkoły w Łanach, którzy towarzyszą Niemcom przez cały pobyt.
Bardzo dużo rozmawiamy po niemiecku, więc dużo się przez to uczę. Jednak lekcja, uczenie się z podręczników nie jest tak ciekawe jak rozmawianie z dziećmi z Niemiec. Wydaje mi się, że w większości już potrafimy ze sobą normalnie rozmawiać, także nie ma już żadnych barier.
W organizację czasu gościom z Niemiec zaangażowali się również rodzice, zabierając ich na rowerową wycieczkę krajoznawczą. Wymianę finansuje polsko-niemiecka współpraca młodzieży wraz z Urzędem Gminy w Cisku.